Jest poniedziałek.
Lisie naprawianie. Zaczynamy!
Podpisy pod albo nad potencjometrami. I to, że ten wzmacniacz jest u mnie już kilka dni, świadczy o tym, że w którymś kościele tej niedzieli były ciche msze. Czy to dobrze? Może. Ale teraz do rzeczy. Wzmacniacz trafił do mnie z bardzo nieprzyjemnymi głosami. Szumy i tak dalej. W pierwszej kolejności ta usterka jako tako nie występowała, ale wystarczyło troszkę go poużywać, ewentualnie zostawić włączonego i szumy przypominały stary zniszczony potencjometr. Suwak, ostatni suwak głośności, na samej głośności, na minimalnej głośności wcale nie ujmował tego zjawiska, więc można powiedzieć, że selektor wejść, czy tam regulacja wejść jest ok, tak? No i skupiliśmy się też na tym miejscu. Ale to zajrzyjmy najpierw do środka. Sprzęt jest z jakiejś podwarszawskiej firmy, tak? Więc moje... Taka ciekawostka. Jakaś mała manufaktura, tak? Elektronika firma. Więc skupiłem się na tej płytce barwy dźwięku. Jest to monofoniczna konstrukcja z transformatorem do podbijania napięcia dla instalacji dźwiękowych na wysokie napięcie. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem, ale to około 100 V występuje, tak? Po dwa tranzystory na stronę, symetryczne zasilanie, układ opóźnionego załączenia głośników plus zabezpieczenie i transformator mocy. Prosty, mały mostek. Ogółem wzmacniacz ma około 100 W przy 4 ohmach, może 120. Ale dobrze, wróćmy do problemu. No i tak zacząłem sobie wymieniać. Mówię, wymienię parę elektrolitów, nie zaszkodzi. No i to troszeczkę szum był inny, więc trochę mnie to zbiło z tropu. Inny, ale oj, zacząłem węszyć dalej. Wyszło na to, że po wyjęciu płytki, podłączeniu w powietrzu, wszystko jest ok. No więc pewnie sobie pomyślicie, a masa. No i wychodzi na to, że żaden z tych elementów nie jest połączony. Oj, hehe, wcześniej nie było widać. Żaden, nic z płytki, żadny druk, żadna ścieżka nie jest podłączona do obudowy tej wzmacniającej, trzymającej nam tą płytę w obudowie, jako montaż i ten, więc zacząłem badać i wiecie, co ciekawego odkryłem? Nie wiem, czy teraz będzie widać. O, może się naprawi, bo go rozebrałem i złożyłem. Ten środkowy potencjometr, teraz tego nie widać, więc jest ok. Miał wcześniej, przed czyszczeniem, ale usterka potrafiła powracać rzadziej, około 200 kilo, gdzie nie powinien tego mieć.
I to powodowało, że nawet przy dotknięciu tą płytą do chassis już było słychać i szumy, i jakieś dziwne przydźwięki, więc postanowiłem wymienić wszystkie te potencjometry, to by ksiądz był słyszalny dobrze na następnej mszy. Jedyne co, to nie mogłem dorwać identyko potencjometrów, aczkolwiek myślę, że kilka milimetrów krótsze jakoś będą się trzymały. Są to potencjometry 22 kg. Stare oczywiście zostawię, bo nie wiadomo, co się wydarzy. Tak więc uruchamiamy rozlutownicę i bierzemy się do pracy. Zdarza się. Czy to będzie 12? Zamawiałem 22 kilo, dostałem 20. No nic, musimy zaryzykować. Show must go on. No, to tak naprawdę, żeby było idealnie, to jest 11. Ciekawa w ogóle konstrukcja, bardzo toporny wzmacniacz. Szkoda, że jest monofoniczny. No, ale ma za to wyjście do nagrywania, więc można transmitować mszę do internetu.
Ogółem ma ktoś jakieś informacje o tym wzmacniaczu? W sieci dużo o nim nie ma. Raz jedną tylko informację znalazłem, że w sumie tak można było go dosyć tanio kupić. I chyba miał głównie takie zastosowanie kościelno, jakieś imprezowo sakralne, nie wiem jak to nazwać. No taki był bardzo skierowany raczej do rozwiązań kościelnych. Sorry, wprowadziłem w błąd, jest od 8 ohmów. Kontrolnie bezpieczne gniazdko. Do testu użyjemy lisiego odtwarzacza Ulepa, który o dziwo dalej działa. Klej na ciepło nie puszcza. Na froncie mamy wejście liniowe na cinch. Pierwszy test będzie bez wkręcania do obudowy. Zobaczcie, 3-pinowa wtyczka. Plus, przepraszam, wejście sygnału, czy tam sygnał, zasilanie plus i minus zasilania i też sygnału zarazem. Dobra, był false start z kiepskim cinczem. Zaczynamy od nowa. Teraz wszystko się zgadza. Szumów brak. Szumy są tylko wywołane wzmacniaczami tutaj na tranzystorach w poszczególnych pasmach, ale z tego co wiem, to jest minimalne. No i chodziło o to, żeby nie było takich wzbudzeń i trzasków jakby z rozjechanego potencjometra, które się samoistnie działy. I powtórzę, to robił środkowy potencjometr, który po prostu na każdej nodze względem obudowy miał zmieniającą się rezystancję, która czasami po prostu była, czasami ginęła i wtedy było ok.
Teraz sprawa jest rozwiązana, zostaje nam tylko złożyć i połupać cały dzień tym wzmacniaczem, żeby się trochę te tranzystory spociły. Więc słuchajcie, dużo dobrego i trzeba szukać. Słuchajcie, ja już się prawie poddałem, bo przecież jak się nie kondensatory zepsuły, to co innego się mogło zepsuć. No i najlepsze jest to, że te potencjometry nie szumiały w nim w ogóle. Patrząc po historii, ten wzmacniacz czasami występuje na OLX-ie. Zniszczony widziałem za około 200 zł, ale sprawny. Hehe, zabezpieczenie działa, więc jest git. Dobra, skręcić, ostro skatować i dzwonimy do proboszcza, że można kazać. <laughs> Elo.
It's a good show.